O finale akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wcale tu nie mówię o dzieciach i młodzieży, którzy z potrzeby serca nieraz wychodzą na tą ulicę i się udzielają. Chwalcie ich. Chwalcie ich. Jest zimno, jest niedziela, można by było siedzieć przed telewizorem, przed grami komputerowymi. W zeszłym roku jechaliśmy za Częstochowę na spotkanie takie jak tutaj. Spotkałem taką młodzież na stacji benzynowej, piliśmy kawę, bo mieliśmy trochę czasu. Porobiliśmy sobie zdjęcia. Zasiliłem ich puszkę. Nie dlatego, żeby wspierać Owsiaka, tylko dlatego, żeby docenić trud tych dzieciaków, że wyszły na ulicę i chcą zbierać. One są wykorzystywane politycznie, ale to nie jest ich wina. One tego nie rozumieją. Z nimi nie walczcie. Broń Boże. Broń Boże. Walczyć trzeba z dziadostwem, które serwuje ten rząd. Bo ten rząd, zamiast przeciwdziałać powodzi, bo mamy najnowocześniejsze służby w Europie, jeśli chodzi o straż pożarną, jeśli chodzi o wszystkie inne służby ratownicze. Sprzęt polskich strażaków i tych z PSP i z OSP podziwia cały świat. Szwedzi, kopara im opadała, jak tam pojechaliśmy. Turcja, Grecja, kopara im opadała, jak tam pojechaliśmy. Sprawność naszych strażaków i druhów strażaków i najnowocześniejszy sprzęt, który zaangażowaliśmy miliardy złotych jako rząd Prawa i Sprawiedliwości, także z Funduszu Sprawiedliwości, także z Funduszu Sprawiedliwości, jest niebywała. Tylko ci ludzie, jak byłem w Małogoszczu 13 grudnia, to opowiadał strażak na takim spotkaniu jak tutaj, mniej więcej tak samo licznym, wstał i powiedział: my strażacy z przepięknym sprzętem w Małogoszczu, najnowocześniejszym, nie wzywani, a chcieliśmy być wzywani, sami pojechaliśmy i zostaliśmy zawróceni przez policję pod groźbą kary, że nie mamy prawa wjeżdżać na tereny powodziowe. Te dziady nie tylko nie przeciwdziałały powodzi, o której wiedzieli, że będzie, bo myśmy to sprawdzili, wiedzieli w KPRM-ie w środę, że w piątek będzie powódź. Nie tylko nie zaangażowali choćby 10% sił, bo wystarczyło 10%, nawet mniej, kilka procent, ułamek z tych sił, które myśmy wyposażyli w ogromny sprzęt. Nawet zawracali z drogi strażaków, druhów, którzy tam jechali nowoczesnym sprzętem. A oni teraz wzięli Owsiaka, jego prywatną fundację, do tego, żeby państwowe pieniądze przepuszczać przez prywatną fundację Owsiaka, żeby ten, co pomaga powodzianom, albo żeby pomagał Wodnemu Ochotniczemu Pogotowiu Ratunkowemu, od tego, żeby wyposażać służby państwa polskiego w sprzęt, który służy do tego, żeby zapewniać Polakom bezpieczeństwo, jest rząd Rzeczypospolitej Polskiej, nie Owsiak, nie Owsiak. A to jest gruby szwindel, gruby szwindel, że przez fundację Owsiaka przepuszcza się państwowe pieniądze po to, żeby trafiały do służb, które mają służyć bezpieczeństwu państwa polskiego. Przecież to są jaja. Takich jaj nie ma nigdzie, tylko pod rządami Tuska. I dlatego Karol Nawrocki w maju tego roku musi wygrać i to z przytłaczającą większością tu na Podkarpaciu, tu w Przeworsku, po to, żeby Polska była Polską, żeby Polska była dla Polski, dla Polaków i żeby rozwalić rząd tych, którzy dewastują państwo polskie i którzy pokazali to w ciągu 12 miesięcy. Bardzo Państwu dziękuję.